For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o moim KVK, o moich przygotowaniach do KVK, ale także sobie wykujemy dwie części, jeżeli chodzi o mój gear dla łuczników, a także tam troszeczkę pokręcimy sobie tutaj w jajku. Zobaczymy, ile tam w jajku będę potrzebował, żeby wykręcić. Tu na razie sobie kręcę po buty, bo w sumie stwierdziłem, że tam do 18 warto dokończyć te buty, a potem będę już chyba kręcił, jeżeli będzie możliwość, jak będzie dobry drop, to będę tam bardziej buty pod łuczników, tam sobie coś kombinował, żeby mieć ten szybszy marsz speed. Zobaczymy, jak będzie przyszłościowo, bo tak wiecie, zastanawiam się nad tym szóstym marszem piechoty, nie wiem, czy jestem do końca pewny, żeby to robić, zobaczymy, jak tam będą mi dropić niektóre rzeczy, więc nie chcę się tak bardzo nastawiać, czy ten jednak szósty marsz speed będzie mi jakoś bardzo potrzebny, czy też nie. Więc no zobaczymy. Wiem, że to będzie piechota. Zobaczymy, jak dobry będzie oczywiście nowy piechociarz i wtedy będę zbierał, tym bardziej, że teraz kończę łuki. Najpierw sobie zrobimy tutaj materiały, potem pójdziemy do jajka. Jak widzicie, już jedno zadanie sobie wziąłem za 30, ale będę potrzebował też 60 zaraz. Jeżeli się nie uda, to dogram wam po prostu filmik, bo na pewno tutaj wykonam to jeszcze zadania z gemami, bo chciałem tam wykorzystać na to jajko. Ale zróbmy najpierw te rączki, bo te rączki są tutaj mi must have. Atak łuczników, PZ, samo. Może krytie, może nie, przyda się robi. Oczywiście nie kryta, jak zawsze bywa. Aszur nie jest zgodny. Teraz tu sobie to kultujemy. Części przygotowani jesteśmy na to. Damy i zapisujemy Aszurkowi tutaj ten. No i teraz zobaczymy sobie, czy tam się udało, czy mamy jakąś 60, jeżeli chodzi o zadania. Nie, czy 180, 120, 1000. No to nic, pójdziemy na razie może w gemy, bo na pewno musimy troszeczkę tych gemów wydać. Co tu mamy? 11 tysięcy, 11, 11. Myślę, że 11 wydamy dzisiaj, kręcąc. Lecimy tutaj na kółko. Jak mówiłem, tam wykręcimy sobie tą piechotkę. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Fura szczęścia. Okay, jedne buty. Nie urywa.
Buty 5 sztuk, no i tutaj mamy te przyspieszajki. No to nie wiem, czy będę szedł do 45, zastanawiam się nad tym, powiem szczerze. Bardziej mi potrzebne te materiały, żeby potem zrobić tego ringa jeszcze. Ale zobaczymy jeszcze raz tutaj. Jak widzicie, fioletów przynajmniej trochę poleciało, więc tyle jest dobrze. Jedno zadanie z gemami, z tego względu, że ja potrzebuję kupić sobie, wiem, że nie ma MG akurat w ten weekend, pewnie będzie w kolejny, ale potrzebuję z 10k wydać na pewno, jeżeli chodzi o przygotowanie moje na KVK. To będzie związane tutaj, wiecie, z, tak tutaj widzicie, jeżeli chodzi o zwiększenie armii i także jeżeli chodzi o te ataki, tą obronę, więc tutaj gdzieś to na pewno wykorzystam na to. Chyba że to połączę jakoś tutaj z tym jednym rolem, jeszcze jednym na jajko. Dlaczego nie? W tym momencie butków mamy, tam jest 19, mamy z butach jeszcze 9, no to <laughs> dwóch formalnie brakuje, gdybym chciał te buty tam wyrolować. No możemy spróbować tam jeszcze to wyrolować raz. Zobaczymy, jak tam jakieś jeszcze zadanie będzie. AMC. To jest to 11, a 10. No to 1K, mamy więcej punktów. Dobra. Więc robimy jeszcze raz 11K. Wchodzimy w to, co tutaj chcę kupić. Bardziej mi zależy na tym, bo mamy tak, ile mamy tu obrony? Obrona będzie bardziej potrzebna na bufach, wzmacniacze. Obronę mamy jedną, to z 3, 4 będzie trzeba kupić na pewno, test 2. Tutaj będzie raz, dwa na pewno. Nie się uda. Przynajmniej 3. No i tutaj teraz tak, no do tej 45 wykręcić byłoby fajnie, no bo z jednej strony mamy 2 godziny do końca, jajko ten, jeden buty są prawie gotowe, a tak to mógłbym wykręcić jeszcze coś.
Tu mi brakuje jednej tej, to weźmiemy 60 tego. I w sumie, jakby na to nie patrzę, materiałowo nie jest to źle. I w sumie mogliśmy jeszcze wykorzystać ten jeden pakiet tutaj z rubinami. Ile tu mamy? 110. Wykorzystajmy. To tam rubiny trzeba, tam potem się dozbiera na kostkę, dlaczego nie? Wykręcimy jajko. Jedną próbę. Jest bucik jeden, dobra. Jeszcze raz. No i tak źle. Materiałowo to, co ja potrzebuję, to jest ok. I tu wykręcimy jedną 60, żeby mieć 45. Nie chcę więcej wykorzystywać. Jest speed up. Mamy 6 butów, więc buty pod piechotę już mamy, ale też mogę sobie pod łuczników zbierać, bo taki był plan, żeby te buty pod piechotę mieć. Żeby mieć na ten drugi gear. Taki był planik, więc plan uważam, że jest zrealizowany. Dużo tych epików nam poleciało, to jest to. Więc tu mamy to i co teraz potrzebujemy? Teraz potrzebujemy materiały. Teraz tak, możemy kupić materiały. Brakuje, aha, już mamy 10, tak, 10. Przekroczyłem, 10, 10, 4, no prawie to samo. Ale jest ok, zadanie mamy zrobione, te materiały sobie kupiłem. Do bufowania tu zwiększę 6, mi się zdaje, że będzie ok, 5 też. Jak coś tam jeszcze dokupię. No i chyba na tym zostaniemy, chyba że nagrody z AM się uda zrefreshować. Napiszę, żeby może zrefreshowali. Się tutaj uda. A w międzyczasie jak tutaj czekamy, czy oni tam zresetują, ktoś będzie, to jeszcze może tutaj poruszę temat KVK. Na pewno was będę chciał zachęcić, żebyście wbijali do mnie na Discord. Tam 13 października, gdzieś tam po 15:30 zaczniemy tutaj walkę. Walka, która będzie bardzo trudna, bo będziemy walczyć na wodę. Przepraszam, na wiatr. Wiatr jest bardzo trudnym kampem tutaj. Nie będę ukrywał, że kiedy przeglądam na ich konta w kanionie, są naprawdę mocni. No ale wiecie, że też nie tylko kontami się wygrywa, ale także tym, ile się spenduje w technologię. No i też jaka jest aktywność królestwa. Jeżeli tu nasze trzy królestwa będą aktywne, mamy duże szanse na to, żeby coś zrobić. Czy zrefreshowali? Oczywiście chyba nie. Czy jest jakaś R4 w ogóle online? By nie być.
Coś ci chcę zrobić. Jajo mamy zrobione, to mamy zrobione. Na pewno wam jeszcze nagram jeden odcinek, który będzie powiązany z tutaj z tymi skrzynkami, które tutaj sobie do końca dozbieramy. Ja tutaj rubinu nie wpakuję akurat te skrzynki. Mi to dobrze oddaje, ale daje mi przynajmniej ze speeda, nie speeda, tylko z AP. Na pewno to tutaj tak to zrobię. Czekajcie. Zaraz pomówimy tutaj o... Nie, chyba że te, które ja zrobiłem, się zaraz zrestartują, ale nie. Bo widzę, że tutaj jest to, żeby kupić są. To jeszcze przejrzymy. Na pewno tam będziemy, będę to streamował. Mam nadzieję, że nie będę musiał zakładać żadnych tam limitów, jeżeli chodzi o, wiecie, nagrywanie. To jestem pewny, że czegoś takiego nie będziemy robić. No chyba, że naprawdę będzie im to na tym zależeć. Co do ogólnie przyszłej, poza tymi skrzynkami, czekam, jak się tylko będzie to przed pasem czwórką, czekam, żeby wam nagrać odcinek z Heart of the Wild. Dobrze to chyba nazwałem? Nie, Heart of the Wild albo po prostu serce. Kurczę, zawsze zapominam, jak się to nazywa. To jest, gdzie wymieniamy klucze suwerena. Tu mam 217 kluczów suwerena, chcę ich wymienić i no, mam teraz dylemat, czy rolować sobie to pod Scypio szybko, wszystko robić typo, żeby Scypio mi wypadał, czy robić to na zasadzie takiej, że pójdziemy w, nie wiem, może w Herakliusza, żeby go to kończyć, no bo kurde, z jednej strony, wiecie, roluję to pod dowódcę, który nie będzie, się zdaje, że nawet nowy dowódca piechoty będzie dalej grywalny, ale wiecie, zastanawiam się nad tym, czy nie lepiej po prostu sobie budować tego Herę i mieć jakiś tam garnizon lub też Jana Žižkę nawet. I mieć ten Jana Žižka na przykład Herakliusz, albo nie wiem, coś połączyć z Herakliuszem jak Lapu Lapu przykładowo, bo to też jest niezły na zamek, jakby tak powiedzieć, marsz. No i zastanawiam się, no bo tutaj z Scypio mamy na 5, 2, 1, 1, 1. Ja tam widzieliście, nie wykupowałem nie wiadomo ile w poprzednim pakiecie, żeby go zrobić coraz mocniej, im więcej tych gemów, czy więcej tych główek tu mieć, że tutaj był zrobiony na 5, 4, 5, 4, 1, 1 by był. Więc tu akurat ze Scypią u mnie jest troszeczkę inaczej. Czy po prostu nie budować sobie tutaj Jana Žižki z Herakliuszem, bo tak widzicie, Jan Žižka w MG jest zrobiony, Herakliusz tam już trochę wyżej jest jeszcze bardziej rozbudowany, tak? Hera. Dawaliśmy Hera tego do gwiazdkowej. Janka musi dodać do gwiazdek, bo to chcemy dowódca. Herakliusz musi tam być u góry. To mi gdzieś biał. Kinier 1. Tu jest. Widzicie. Herakliusz mamy na 5, 5, 2, 2. No i zrobić go na fullu i mieć go na garnizonie, jakby co, wydaje, że fajnie. O, zrefreshowali mi. Zarąbiście. Super. Jest peanut akurat.
Tutaj mógłbym jeszcze wykorzystać ten quest za 10k i wykupić sobie te tutaj fioletowe i niebieskie, bo tak przeważnie niektórzy gracze robią. Ja chyba to odpuszczę. Nie chcę tam, chcę zostawić te rubinki, jak będzie kostka Draluka, bo tam mam więcej szans na wydropienie legendarnej skrypcji. Tu już widzicie, mam 40 fioletowych, no a też mamy już przygotowane materiały, żeby zrobić ten gear. Jak zresetują niektóre pierwsze, ale fajnie, że zmienili, że wiecie, że ten reset nie trwa już 15 minut, tylko 5 minutówki są resetowane AM, więc to jest duży, duży plus, nie? Jeżeli chodzi o to. Padały. Odkąd się parę nam graczy podchodziło, to spendowanie się troszeczkę spadło. Nie wiem, jak będzie na pasie. Ja akurat pasa odpuszczam, jeżeli chodzi o spending, no chyba że nagle coś tam się wytaraska z głębin, jeżeli chodzi o oceanu pod względem pieniążków, ale wątpię. Nie chcę tego tam w ogóle tematu jakby w ogóle ruszać. Tym bardziej, że no myślę o jakichś zmianach, jeżeli chodzi o moje KVK, KD. Też wiadomo, no poczekam, jak to wszystko będzie wyglądać. Bo wiecie, zmiany zmianami, a może coś tutaj też się tu zmieni, wygramy KVK. <laughs> Chociaż wątpię. Woda i ziemia jest naprawdę mocna. Gdybym miał te kontakty, gdybym miał ja, gdybyśmy mieli te konta, które były na poprzednim KVK, naprawdę nie bałbym się tego kiwi. Tym bardziej, że to dobieranie nam też słabo wyszło, związane nie z naszym, jakby tak powiedzieć, sojusznikiem, tylko związane z już niestety z naszym przeciwnikiem, jak się oni dobrali, no jak to wygląda też z naszej strony, nie? Tutaj mam 13 tych gwiazdy Kahara, kości, więc ja to też będę wykorzystywał później, żeby więcej tych AP mieć. Znaczy AP tylko kryształów. Na tą chwilę to jestem w trakcie tutaj budowania tego. Tu mam akurat, zrobiłem sobie traktat i wykuwanie kulturowe na 9, żeby szybciej zdobywać te opcje, no ale tu moim głównym zadaniem jest to zrobić wszystko na 9, zrobić sobie szybkość marszu. No i przed strefą siódmą chciałbym tutaj też to popchnąć, no ale najbardziej tutaj jest ten siódmy poziom związany z marszami, żeby to jak najwięcej zdobyć, więc tutaj też pcham niektóre inne opcje związane tutaj z tymi zadaniami. Gdzie troszeczkę tutaj mi rzeczy poprzechodziło, plus te forty. No chcę jak najbardziej popchnąć, żeby być jak najlepiej przygotowany. Tak jak ostatnio, bo jeżeli chodzi o technologicznie, ja byłem bardzo dobrze przygotowany na KVK, to ostatnie, które tak bardzo walczyliśmy w strefie piątej.
Więc teraz chciałbym, żeby to wyszło podobnie. Minutka. I zobaczymy, czy chest mi krytnie dla Ashurbanipala. Potem dla Ashura zostaje mi tylko w tym momencie po cheście tylko ring, który już mam. No i w tym momencie mogę kupić róg. Chociaż czy wiem, że to jest najlepsze, chociaż zastanawiam się, co zrobić ze sztyletem na piechocie. Jakby ten szósty marsz był budowany, no to te bębenki, bym w te bębenki chciał kiedyś pójść. No ale zobaczymy, no. Te bębenki wiem, że chociaż jeden marsz, żeby był, to jest naprawdę niezły. Więc no robi to troszkę robotę. Czekamy tylko tu na to. Może akurat trafimy na jakąś 60 materiałami i zrobię tutaj zadania. Często robię dla P. Tu. Nie no, dziś zostawić to nie będzie na kostkę Karolka, bo fajny event 2. Zobaczymy, jaki ten event teraz będzie jeszcze, który wychodzi 10 poniedziałek. A, przypomnij sobie w ogóle, jakie tu mamy nowości, bo tak, Łowca Złodziei to jest chyba już grane, musiałbym to sprawdzić, bo nie pamiętam, czy to już grałem. Mistyczna Kraina po raz kolejny, więc fajnie byłoby z jakąś ekipą to zrobić. Kiedy w poniedziałek? No to w poniedziałek to zrobimy. Ceremonia Karłaka, no to nie wiem, kiedy będziemy. Na pewno będziemy to robić przed czwartkiem, czyli pewnie w środę będziemy Karłaka robić. Tak mi się zdaje, bo czwartek już się, albo czwartek rano, tak może być przed walkami. Jak tam AMK już pojawiły się? 40, 200, 30. O, to zrobimy sobie od razu. Skrzynki też lubię. Było 140 chyba, nie? Jeśli 60 się nie uda, to zrobimy na 30 zadania, trudno. Pamiętam, czy się kiedyś nie ustawiało jakieś liczby. Nie. Mało to nie. Dycha, okej. Aha, dycha. Jakiejś takiej tej? O, nie. 8 razy jeszcze.
Lidé jsou monstra a já je zabiji všechny.
6, 7 i 8.
Chtěl bys trochu medoviny?
Okej.
Lidé jsou monstra a já je zabiji všechny.
Co tutaj brakuje mi? Jest tylko 180, nie ma nic na 60. Oszukali mnie. No trudno, zrobimy to. 30 materiałów. Nie chcę przekuwać nic, mi się wykuwać. Sześciora. Pyk, crit. O Jezus. Powiem wam, że te crity już dawno mi nie lecą, nie?
Iskar Gilgamesh, Merakinis Isu.
Chciałem fajnie, nie udało się. Wyszło jak zawsze. Marsz sobie tylko poprawimy. Na razie powiem wam, że też zastanawiam się nad jeszcze jedną opcją.
欲思必虑其害，欲思其必虑其败。
Czy zdążyłbym zrobić sobie temat trzeci kap to jest nazwa. Jak ja to zostawiłem. Zastanawiam się, wiecie, czy nie zrobić właśnie tego myku, że nie pójść tą deltę, tylko teraz jak tak sobie przeliczę, w sensie zobaczę, co tutaj mam, to no, potrzebuję chyba więcej do Switcha, no bo mam tylko 7 kamieni, 10 jest do zdobycia z KVK. Nie chcę ci kupować, bo tam są, te pakiety są bardzo głupie, jeżeli chodzi o zakup. 7 tych kamieni zamiany mamy. A jakbym nawet chciał zmienić, mamy tu, to tu potrzebuję gdzieś koło 10, tak? Czekajcie. Tak, tu jest gdzieś 10. 10. Tu potrzebuję gdzieś 3, 13. To nie wiem, czy będę to zmieniał, czy nie zostawię to, czy nie mam czegoś lepszego właśnie na mojej tam małej postaci, ale w sumie jakbym to zmieniał, w sensie ta na Arturze, że nie mam, no to tu jest 3, tak? No to mamy już gdzieś 10, tak? Tu było 10. Tak, 10, 13, 16 już mamy teraz. No i tu jest kolejna i tu też będzie z 3. Tak, więc już mamy 10, 13, 16, 19. Ja na Arturze mam jakąś jedną fajną.
Z tego co pamiętam, na dobrych statystykach. Tutaj można sobie wsadzić. Dwa, z drugiej strony ja też nie mam zamiar nie zmieniać jednej rzeczy, bo to śmignięcie, z tego co pamiętam, chyba jest niezłe, jak tam patrzyłem w te formacje do delty. Wygląda nieźle, chyba najlepiej z tych wszystkich. Tak, to śmignięcie wygląda najlepiej. A tutaj znowu gdzie jest ta strategia, co niedawno mi poleciała. Strategia, to tutaj znowu bym mógł te 3 odjąć, ponieważ ja mam już do kupienia inskrypcję z tutaj, jak mam 8 i mogę na przykład kupić sobie stalowy ten pancerz i w tym momencie bym nie musiał tam robić swapa, czyli miałbym gdzieś koło 16, czyli nawet jakbym z KVK te 10 zdobył, no to deltę by się udało zrobić, tylko teraz pytanie, czy ja tą deltę na te walki będę miał, czy dopiero na kolejne. W co chodzi mi o KVK, bo wiem, że tam, żeby to zdobyć, to tutaj troszeczkę trzeba porobić tych rzeczy. Tu sobie przejrzymy na koniec filmu, co tam mamy. Tutaj musimy 4000, no to to będzie w strefie piątej. Tutaj, może w strefie piątej też się to zrobi. Nie wiem, jak tam będą walki, jak długo. Tutaj muszę honor zdobyć, więc to jest do zrobienia. Bardzo szybko. I tutaj mamy wydać kryształy, no to to będzie też dalej, więc tak widzicie, no te 10 to będę troszeczkę gdzieś w połowie KVK, tak mi się zdaje, więc kurde, ciężko będzie. No i drodzy moi, tyle. Chciałem, żeby wyszło coś fajnego, no poza jajkiem, bo jajko moim zdaniem oddało, no to w sumie chyba tyle, bo no jak widzicie, niestety znowu mi gier nie procnął, znowu zrobiliśmy łuki i rączki bez proca, więc <laughs> no takie życie. Takie życie niestety. No i co, zostańcie przez cały czas tutaj na kanale, lajkujcie, komentujcie, pchajmy ten kanał przez cały czas do przodu. Mam nadzieję, że wam się tu wszystko spodoba. No i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Elo!